Poszedłem kiedyś do fryzjera. Jakieś dwa miesiące już tam nie byłem, więc kudłów trochę wyrosło, ale w końcu mówię dobra, pójdę tam. Umówiłem się i przyszedłem. Elegancko wszedłem do środka, przywitałem się, odwiesiłem kurtkę. Chłopy od razu mnie poprosili, bo nikogo innego nie było. No więc usiadłem i powiedziałem co i jak. Gościu obciął mnie wręcz perfekcyjnie. Wszystko tak jak mu poleciłem. Zadowolony wstaję, podziękowałem i poszedłem zapłacić. Podchodzę do lady, za nią stoi kierownik zakładu. dwadzieścia pięć złotych będzie. O cholera, wziąłem tylko dwie dychy. Mówię sobie spokojnie, Piter, udawaj, że nic się nie dzieje. Kładę dwadzieścia zeta na ladę, po czym desperacko zaczynam przeszukiwać wszystkie kieszenie. W jednej są jakieś drobniaki. Wysypuję je i zaczynam liczyć. Dwa, dwa pięćdziesiąt trzy, kurde bele, tylko trzy czterdzieści. I co teraz? Kierownik patrzy na mnie spod czoła, co najmniej jakby patrzył na największego przestępcę na świecie. Lekko nerwowym głosem mówię mu: no a może pan tam doliczyłby te złoty pięćdziesiąt? On się oburza. Mówi, co ty młody, przekupić mnie chcesz? Naciągnąć? Mówię mu, no gdzie, proszę pana, to ja może następnym razem oddam może. No ale on już zaczął swoje, odprawia całą litanię, że co ja sobie myślę, tak bez pieniędzy przychodzić? I tym podobne. Na końcu grozi, że zadzwoni na policję. Tak, na policję będzie dzwonił przez jakieś złoty pięćdziesiąt. Na szczęście uspokoiły go jakieś pracownice i darowali mi już te półtorej złotego. Co wynikło z tego wszystkiego? No to, że musiałem jeszcze dopłacić dychę za to, że podeptałem trawnik w drodze do tego fryzjera. Więc morał z tego taki: nie deptaj trawy.